Siema, cześć, witajcie, ja jestem Szmarlecki e, i witam was w filmie z Worldboxa. E, I <laughs> na wstępie chciałbym wam podziękować za pięćdziesiąt subskrypcji, to jest już trochę dużą liczbą i jeśli udało nam się wbić pięćdziesiąt, to lecimy po sto, bo pięćdziesiąt było moim początkowym celem, a mam już, mam już pięćdziesiąt, więc lecimy po sto. To tyle, co chciałem powiedzieć. A i zdradzę wam, że na siedemdziesiąt subskrypcji to, to będzie mocniejszy specjal. Mm, a, a na sto jeszcze, jeszcze większy. Dzisiaj najpierw królestwo to najpierw ustawię moje prawa, bo bunty wyłącza, wyłącza, wyłączamy, głód wyłączamy, e, przejazdy potwory, zostanie biomów i erozję wyłączymy, nieskończona lawa e, i wieczne skażenie i, i to wyłączymy. No, to są moje prawa, które często używam w Worldboxie. Potem zrobimy z różnymi innymi potworami e, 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 wojny i może jakieś katastrofy u nich wywołamy, a może jeszcze Krabs, Krabzillą zaatakujemy. Nie, nie, nie. Wiecie co? Ja, ja bym najpierw oddzielił, bo tu, żeby tu już przy, przygotować jakąś armię. Najpierw będą nosorożce.
Nosoro, noszo, nosorożce. Jedno, je, <laughs> chciałem powiedzieć jednorożce. Nosorożce. To jest trzecia minuta, o Boże. Śpieszyć się będę musiał. Nie, nie, a ja nie lubię się śpieszyć. Nie, nie. Najpierw wywołamy tutaj, tutaj, tutaj wojnę, żeby tego nie było, bo jest niepotrzebne. Niech oni się porozwijają, ja zrobię długie, długie cięcie. W sensie dla mnie długie, a dla was krótkie. Czekam, nie potrafię gwizdać. Próbuję zrobić takie, tak jak jest często w bajkach, że postacie tak gwiżdżą, jak na coś czekają. Chyba tak jest w bajkach. Nie umiem. Czekanie. Czekanie, aż coś wytworzą. Myślę, że już ma dwieście mieszkańców. To idealnie, żeby dać na nich armię noszoro, noszo, nosorożców. Szczur, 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 szczurów, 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 szczurów. To miał być kiet, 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 kiet. Zapomniałam wyłączyć tempa. Wytwarzajcie coś szybciej. Wiecie, ja im coś dam, żeby się ogarnęli i coś wytworzyli w końcu. Proszę bardzo. To wam dam. Jak nauczyciele dają jakąś uwagę albo coś tam, albo jedynkę za niepracowanie, to ja wam dam to. No, już się ogarnęliście, czy nie? O Jezu. Mam ochotę odblokować to i rzucić to tu. Wiecie co?
Musiałem. Yy, ale yy, także pa, żegnam. Yy, yy, i jeśli zasubskrybujesz, najlepiej z dzwoneczkiem, to widzimy się w następnym moim filmie.